Witajcie o tym poranku, jest godzina ósma i dziś pokażę wam taki trochę inny odcinek, coś o co pytacie, czyli jak generalnie wygląda mój dzień, tak żyjąc w hostelu, czy, czy w Airbnb gdzieś za granicą, w różnych krajach podróżując, jak pracuję i czemu to robię. Generalnie chciałem wam na te pytania odpowiedzieć, tak więc idę się wykąpać, to jest mój hostel i zaraz pójdę na śniadanie. I tak pokażę wam cały dzień, co ja robię. Tu trzymam laptop, wszystko do pracy razem. Rano wyjmuję ze swojego tutaj szatni i idę tam pracować.
Pensando en mi condena. Y ruego al cielo me tenga compasión, se apiade de mi vida y de todos los penados. Y ruego al cielo me tenga compasión, se apiade de mi vida y de todos los penados. Quiero mi libertad. Oye, estoy afuera.
Ten projekt, który dla was robię, to jest pierwszy projekt z technologii Microsoftu, który będę robił na Macu. A to dlatego, że używam do tego dot net Core, który działa i na Linuxie, i na Macu. Do tego zainstalowałem Dockera. Z Dockera ściągnąłem S Q L, S Q L Server, zainstalowałem i to podłączyłem S Q L Pro. To już jest komercyjny program i już jestem podłączony do serwera. Tak więc mam S Q L-a, dot net Core, no i Angular to wiadomo wszędzie działa. Tak więc ten projekt, który dla was buduję, będzie zbudowany w całości na Macu. Jeszcze później mm, chcę C M S-a podłączyć Umbraco mm, i zainstalować go na innej domenie, żeby ściągać e, content. A to już zrobię później. Te, te generalnie ta aplikacja, mm, główna aplikacja nie potrzebuje C M S-a. A do obróbki kodu używam Visual Studio Code, który już od dawna używam. Moim zdaniem już jakoś go bardziej lubię niż e, Visual Studio. Generalnie to nie lubię Windowsa używać do kodowania, to nie jest jakoś tak profesjonalny system moim zdaniem. I cieszę się, że w końcu Microsoft to zrozumiał i zrobił technologię dot net, którą kocham. dot net Core, który działa i na Macu. Tym bardziej, że robię frontend na aplikację. Frontend podobno generalnie o wiele lepiej wychodzi na Macu niż na Windowsie. A jeszcze, jak zobaczycie już później we wrześniu, jak ten projekt skończę, daj Boże, To potem pomyślicie, po co ja w ogóle to robię, co robię. Przecież to w miesiącu można w parę tygodni taki projekt zrobić z, z tymi narzędziami, które ja używam od lat. Można, można. Ale jeśli ten projekt odniesie taki sukces, sukces jak ten mój kanał, to ja muszę, moi drodzy, wykorzystać ten czas też, żeby to nie był tylko projekt, ale też i nauka. Chcę sobie nauczyć się Angulara w pięć najnowszego, chyba sześć już nawet jest, nie wiem, pięć. Sobie po tylko w dwójce pracowałem. Chcę zrobić coś na Macu przede wszystkim. Hmm. Jeszcze dużo rzeczy, które z pracy się, pracy się nauczyłem, chcę sobie wszystko zaimplementować na tym projekcie. Tak, żeby później jak projekt nie wypali, to wrócił sobie do Wielkiej Brytanii i po tym roku czy po dwóch przerwy, to tak czy jak będę chciał iść do pracy, to pokażę, o, to robiłem, to zrobiłem, zrobiłem projekt na Macu, e, zrobiłem microservice, zrobiłem to i to i to i to, bla, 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 bla. Wiecie, o co chodzi, nie? Żebym się czegoś nauczył, żeby to nie był tylko projekt, bo to jest nudne wciąż robić takie samo, wszystko to samo. Trzeba się coś uczyć, ekscytacja.
Solo se oye el preludio.
No i tak, moi drodzy, pierwsza się zbliża, czas iść na miasto, popracowałem sobie, empanadkę zjeść, kawę się napić, połazić i od trzeciej, czwartej gdzieś przyjdę dalej pracować. Siódma, ósma gdzieś skończę. Taki mam tryb tu pracy obecnie. Jest piękna pogoda, siedemnaście stopni jest, to jeszcze przez wczoraj padał śnieg. Duża zmiana na plus. Tak więc yy, i teraz opowiem wam dokładnie, czemu ja tak zacząłem żyć, jak żyję teraz. Mam nadzieję, że nie dobiję niektórych z was. Ale no muszę powiedzieć, no taka jest prawda. Czemu taki styl preferuję. Dzisiaj jak lato. Za tydzień dwudziestego pierwszego lecę do Limy. To jest ostatni nasz odcinek z Santiago, dlatego pokażę wam tą górę. Pałac prezydencki, jeszcze takie rzeczy, co zostały. I ja generalnie zostaję tu w hostelu, bo to są dobre warunki do pracy i tak dalej, tak więc nie chcę cudować, bo miałem jechać tam do tego Valparaiso, ale pojadę sobie na dzienną wycieczkę, dlatego to będą następne odcinki stamtąd, Viña del Mar i Valparaiso. A tu jest taka część, jest właśnie dużo budynków takich rządowych. Tam jest pałac prezydencki za kawałeczek, zobaczymy.
No estoy afuera, estoy acá.
Za mną pałac prezydencki tutaj w Santiago, a ja kontynuuję z wami podróż, tak, e, podróż, opowieść. Tak więc e, jak to się zaczęło, że w ogóle zacząłem jeździć? Przede wszystkim e, Znaczy jak zacząłem w ogóle ten styl życia. Przede wszystkim normalne życie po prostu zaczęło mnie wypalać. Ehm, w tym sensie, że mieszkałem wtedy w Londynie, miałem dziewczynę, takie miałem normalne, ustabilizowane życie, ale wciąż we mnie coś wołało, mnie skręcało, że to nie jest to, co chcę. Bo generalnie to było tak. Praca codziennie w tym samym miejscu, w tych samych godzinach, nad tymi samymi projektami, z tymi samymi ludźmi. Potem siłownia, piątek to jakieś tam wyjście i generalnie w Londynie, wiecie, to jest chlanie, pub. I co coraz bardziej zauważyłem, że w ogóle ludzie, z którymi ja, ja pracuję, alkoholikami są. To oczywiście nie byli tacy alkoholicy obs-, obsmrodzeni, od których śmierdzi na ulicy, co mieszkałem, tacy eleganccy, ale jednak mieli problem e, z alkoholem. I też nie chciałem tak skończyć. Potem w tym Londynie, co tam w te weekendy? Um, gdzieś iść po tym mieście połazić, wciąż te same miasto. Eee, coś kupić, żeby się po tego pocieszyć. To może na siłownię, to może gdzieś tam do parku, ale to po jakimś czasie tych, ten weekend jest już pięćdziesiąty z rzędu i jest wciąż to samo. Najgorzej nie, nie lubiłem, a jeszcze jak się kupuje, to wiadomo, bagaż życiowy wzrasta, już nie jest człowiek tak mobilny, bo tych rzeczy gromadzi. No i generalnie niena- najbardziej nienawidziłem popołudnia niedziel, bo to człowiek sobie uświadamia, że a, to się kończy weekend i od nowa to samo, aż do tej soboty i w sobotę znowu to samo i znowu będzie ta niedziela. <laughs> Tak to brzmiało, to depresyjnie brzmi, ale tak dokładnie się czułem wtedy. Wypalony zwykłym życiem. I zauważyłem, że ludzie generalnie uciekają od tej rzeczywistości. Jedni w alkohol, drudzy tam w jakieś tam e, coś tam, e, trzeci grają cały czas, żeby o tym nie myśleć, w jakiejś wirtualnej rzeczywistości. Mnie gry nie interesują, dla mnie to jest kompletna strata czasu, wolę sobie jakąś aplikację pobudować, co może jakiś realny wpływ może mieć na życie ludzi w tym życiu. Tak więc dla mnie to nie, w ten sposób nie umiałem uciec od tej rzeczywistości, po prostu ona mi się nie podobała. Dlatego jak do mnie piszecie, że ja jestem jakiś tam bezdomny, no dobrze, może się zgodzę, w niektórych oczach jestem bezdomny, mam tylko łóżko tutaj na końcu świata, za parę dni mnie tu nie będzie, nie mam domu, ale ja nie chcę go mieć, bo dom to jest uwiązanie dla mnie w tym momencie, może kiedyś będę miał rodzinę, będę mówić coś innego, a w tym momencie to jest tak, uwiązanie, brak wolności, a jeszcze kredyt to już jest amen na życie. Eee, I generalnie I ciągle to samo, no. Do tej samej pracy, w tym samym miejscu będziecie mieszkać. Generalnie uważam, że na tym świecie się nie ma mieć, nie, nie ma takiej możliwości posiadania domu, to jest tylko stan tymczasowy. To jest generalnie jedna długa podróż i e, nie potrzebuję to domu, tu nie ma, nie ma takiego miejsca na tym świecie, co będzie moim domem. Tak jak i waszym, to jest tylko tymczasowo. No i wy sobie wybraliście tą podróż życiową w jednym miejscu spędzić, a ja w innym, bo mnie to dobija wciąż to samo oglądanie i, e, i generalnie no tak. I z pierwszych pozytywnych zmian, co zrobiłem, to jest to, że rzuciłem pracę na stałe, bo tak, wzrosły zarobki, ale przede wszystkim e, te poczucie takiego, mm, generalnie poczucie bezpieczeństwa nie jest dobre w życiu. Może jak się ma rodzinę, tak, ale w moim momencie nie. Bo tak, miałem wciąż nowe towarzystwo, wciąż zmieniałem pracę, wciąż zmieniałem projekty, wciąż się czegoś nowego uczyłem, wciąż jakieś takie wymagania były. To trzeba kogoś poznać nowego, bo do innego biura idę, to się muszę czegoś nauczyć, a to bardzo tak człowieka motywuje, no. Nauczyłem się czegoś nowego, człowiek jest szczęśliwy, z innym klientem pracowałem, mam nowe doświadczenie w tym i w tamtym, to jednak tak człowieka ten, ja pracowałem teraz w rządzie i tam są ludzie, którzy pracują po dwadzieścia lat, słuchajcie, oni mają łatwą pracę, bo o to im chodziło, żeby mieć łatwe życie, ale oni tego życia nie mają, no. Jak w Biblii pisze, trzeba, e, żeby zyskać życie, trzeba je stracić, trzeba zryzykować, a oni poszli na łatwiznę i ci ludzie po prostu tak, e, chla- przychodzą, fu, alkohol od nich wali do pracy. To są ludzie, którzy mają łatwe, proste, bezpieczne życie. E, zero życia w tych oczach, bo u mnie to jest tak, wciąż coś nowego, albo jakąś aplikację robię, albo zmienię sobie kontrakt, albo coś, coś zawsze na coś czekam. Oni już nie, oni czekają na tą emeryturę wyższą państwową i te życie po prostu przesrali, no co tu dużo mówić. Będzie sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat i człowiek się zastanowi, e, już będzie czas śmierci, znaczy wiadomo, nie? Już będzie końcówka życia i generalnie nie chciałbym sytuacji, w której jestem świadomie, co z tego życia miałem, nic. Przesrałem to bezpieczeństwo, sprzedałem je całe. I tak oni wyglądają, no nie mają życia, nie mają jakiejś pasji, nie mają nadziei. Dlatego no, bezpieczeństwo nie jest dobre. Tak więc numer jeden to zmieniłem pracę. Numer dwa, zacząłem pracować zdalnie. Generalnie to jestem zwolennikiem pracy zdalnej totalnie. Z tym, że od czasu do czasu dobrze wpaść do biura, dobrze trochę też i w biurze popracować, poznać klienta, poznać ludzi, z którymi się pracuje na żywo. Ale w większości wolę pracować w kafejce, wolę pracować w hostelu, niż w tym otwartym biurze, gdzie i tak trzeba założyć te słuchawki, gdzie i tak jest głośno, nic się nie idzie skupić, wciąż coś przeszkadza i tak dalej, i tak dalej. Tak więc wolę sobie być na przykład, tak jak nie, zamiast w Londynie w biurze, to wolę być sobie w Portugalii, w Lizbonie, jak jest szczególnie ciepło, fajnie gdzieś w kafejce pracować tam, e, niż tam w jakichś miastach tracić godziny na dojazdy.
Bardzo drogim metrem, tak jak to w Londynie. W warunkach gorszych niż w trzecim świecie, w Indiach są lepsze warunki transportu niż w tym metrze londyńskim, który jeszcze kosztuje majątek. Jak mieszkać w jakichś takich miastach z dala od natury, z ciężkim dostępem do natury, ee, gdzie jakieś tam bańki nieruchomości, bo Chińczyki wykupują i człowiek jakby jeszcze chciał kawałek mieć swojego konta, to będzie do końca życia prostytutką banku, bo to już mówimy o kwotach naprawdę pół miliona to funtów za jakieś tam mieszkanie w miarę normalne, w normalnym miejscu. Tak więc no, nie widzę sensu w ogóle pracy. Ja jeszcze dla firmy przecież to jest dobre, bo tak nie muszą mieć biura dużego, bo to oszczędza koszty. Mogą sobie pracowników rekrutować nie tylko w Londynie, tylko mogą sobie poszukać w całej Europie, na całym świecie, sobie znaleźć dokładnie takich, jakich potrzeba. Nie rozumiem w ogóle, to jest bez sensu i moim zdaniem to nie jest przyszłościowe praca w biurach. Po prostu. Pracę w biurach to tylko lubią tacy projekt menadżerzy beznadziejni, którzy nic nie mają pojęcia technicznego. Czyli o, dla nich to jest poczucie kontroli, że oni wolą, żeście wy na Facebooku siedzieli, ale żeby oni was mieli na oku, niż gdybyście wykonywali gdzieś pracę gdzieś indziej. Bo jak jest jakiś taki dobry projekt manager techniczny, z takim, z taką przeszłością techniczną, to przychodzi sprint i on wie, co mniej więcej jest do, do dostarczenia, co można dostarczyć przez tydzień, dwa. Po dwóch tygodniach zobaczy, co dostarczyliście, zobaczy jakość pracy tego i już nikt na was nie musi mieć oka. Już wszystko będzie ładnie działało, możecie być gdziekolwiek chcecie. To tylko tacy beznadziejni projekt menadżerzy, takie idiotki, szczególnie takie młode idiotki, to są, e, co nic technicznie nie umieją i są wielkim projekt menadżerem. Do nich się mówi technicznie, to one wywalają oczy i one wolą, żeście siedzieli na dupie i, i, i Facebooka przeglądali, bo ona myśli, że ma jakąś kontrolę nad wami. No, takich trzeba unikać. I od kilku lat moja forma pracy to jest taka, że pracuję dla kogoś, ale też pracuję dla siebie. No, w tym momencie się utrzymuję sam ze swoich rzeczy, robię swoje projekty i tak dalej, z tego już mogę wyżyć, to jest najważniejsze, dlatego jestem bardzo szczęśliwy. Dla mnie to była wielka, wielka zmiana w życiu, szczególnie, że teraz z taką firmą rozmawiam, co jest zainteresowana, że mi A P I zrobił, oni mają dużo, dużo biur, a to już nieważne. A tak więc jest, jest jeszcze możliwość, że będę już w ogóle tylko i wyłącznie na swoim pracował. No i generalnie życie stało się lepsze, no. Stało się lepsze. Mam wciąż nowe towarzystwo, wciąż w nowych miejscach. Jak chcę góry, to chcę, to mam góry. Jak chcę jechać w ciepłe, to jadę w ciepłe. Nic ze sobą nie mam, tak szczerze mówiąc, oprócz plecaka. E, no i to ostatnio w Londynie zauważyłem, jakie to jest fajne życie teraz, jakie mam, bo byłem sobie, odwiedziłem klienta w biurze, piątek wieczór. I tak sobie siedziałem wieczorem w biurze, mówię, o, jutro tam gdzieś leciałem do Meksyku czy gdzieś.
Sobota rano mam lot, sobie lecę, wszystko zostawiam za sobą, a obok taka pracowała dziewczyna, tak kredyt miała już rodzinę i tak o tą pracę zestresowana i piątek wieczór ona jeszcze w tym biurze i tak sobie myślałem, kurde, od poniedziałku to samo będzie dla niej, potem to samo i tak przez lata, przez lata, przez lata, przez lata, wciąż w tym samym. Eee, no i generalnie dlatego mówię, jak wy mówicie mi bezdomni, ja wam nie zazdroszczę domu, ja raczej współczuję, <laughs> że macie tak przewidywalne życie, że już mogę wam powiedzieć, co was nawet czeka. No a tak nie powinno być w życiu, no. Generalnie może to się kiedyś zmieni, co ja teraz myślę i będę miał rodzinę i już tak nie będę sobie wyobrażał na walizkach żyć. Może to jest coś, co jeszcze młody człowiek jest to robi, ale no na pewno nie wrócę do czegoś, co mnie niszczyło w życiu i zabierało chęć do tego życia. Dlatego żyję tak, jak żyję, no. I co najlepsze, tak czy siak ten styl życia jest tańszy niż życie w tym Londynie. Ja za ten hostel też mam nocleg i śniadanie i miejsce do pracy, to mnie kosztuje dziewięć funtów na dobę, tak? Teraz jedzenie, tak szczerze mówiąc, ze dwa, ze trzy, ze cztery, tak owoców coś zdrowo zjeść. I to są same moje wydatki generalnie, tak. Wiadomo, ubrania to to wszędzie się kupuje. No a w Londynie co, osiemset funtów za pokój głupi płaciłem, jeszcze tam mieszkałem, wiadomo ile ludzi tam było w tym domu, obcych jakichś. No to to jest to samo, no. Nie potrzebuję swojego konta na dzień dzisiejszy, absolutnie. Ja się czuję właśnie dobrze, że nie jestem przywiązany do jakiegoś konta. Ja sobie mogę dzisiaj, dostanę taki ten, to pojadę na lotnisko i sobie polecę gdzieś indziej, czemu nie? A tak o, wciąż jestem w innym mieście, inni ludzie, inny język trochę się uczę, też głowa zajęta. E, chcę morza, to jadę nad morze, chcę gór, to jadę na góry. A tak to nie. Generalnie to jeszcze wam coś powiem, jeśli chodzi o te weekendy właśnie. Te weekendy fajnie się żyje, jak się mieszka gdzieś w takim mieście, jak gdzieś tam w Kanadzie mieszkałem, czy w Sydney. Bo jednak człowiek jak chce miasto, to ma miasto, jak chce plażę, to ma plażę, jak chce góry, to ma góry. Najgorzej to w takich właśnie Londynach, w tych takich... Oprócz tego miasta, niby tak ludzie mówią, człowiek znudzony Londynem, to jest znudzony życiem, ale co w tym Londynie jest? Milion pubów, no dobra, to można iść do innego pubu, ale to wciąż chodzenie i tam chlanie w piątek, robienie tego samego. To wciąż chodzenie po sklepach, po jakichś galeriach, muzea mnie nie interesują, tak więc to jest bardzo ograniczona e, ilość e, rzeczy, które można robić. Nie miejsc, bo tych miejsc jest dużo. No i to tak jest. I do widzenia. E, idziemy dalej. Skończyłem już tutaj monolog. Tak więc nie piszcie już do mnie, że, że, jestem, że jestem nieszczęśliwy, że jestem samotny. <laughs> Bo po prostu jak ja bym był samotny i, i nie ten, to ja bym żył znacznie prostsze życie na dupie. Ja jestem teraz szczęśliwy. Byłem właśnie w tym życiu na dupie, byłem nieszczęśliwy, gdzie miałem dom, gdzie miałem przyjaciół, gdzie miałem Dziewczynę i ustalone życie, to życie mnie niszczyło. To teraz nie. I nie czuję się samotny przede wszystkim.
Mientras las horas pasan lentamente, yo estoy aquí en la cárcel cumpliendo una condena. Y allá en la calle la gente está esperando las fiestas patronales, bailar en las verbenas.
Patrzcie, ten ich zbankrutował. Tacy są paskudni ludzie. W tej demokracji większość ludzi jest głupia. A on ich zbankrutował i mu postawili... To taki Chavez był. Postawili mu pomnik. A Pinochet ani jednego nie ma, mimo tego, że człowiek ich uratował. Potem im jeszcze oddał demokrację, zrobił porządek, oddał im demokrację i kurde, nawet się pomnika chłop nie doczekał. I tak samo w Polsce będą ludzie pamiętać partię podatki i socjalizm, że dali pięćset, bo dali, dali, pierwsi co dali. A że na kredyt, a że nie stać kraju, to ich nie obchodzi. Skończy się prosperity na świecie, przyjdzie zapaść, wtedy w Polskę rąbnie mocniej, bo będzie miała budżet, e, duże wydatki budżetowe. No to wiecie, zrobią to co w Wenezueli, to wina Ameryki. Ameryka zrobiła kryzys w Wenezueli. To ci powiedzą Niemcy, nie? Prawo, ten. Podatki, socjalizm powie, to wina Niemców. Niemcy Polski nienawidzą i zrobili kryzys. I taki będą pamiętali, no. Bo tamci kradli, panie, a ci to pierwsi co dali. Fakt faktem, P O kradło, ale PiS też kradnie. Kaczyński może nie, ale reszta to są ci sami politycy, słuchajcie. A tu pałac od przodu. Trochę pod światło nie wyjdzie. A tu przechodząc, spójrzcie, co znalazłem. Okonomiyaki, ja to w Hiroshimie jadłem, to jest tak pyszne. Ile to kosztuje takie coś? pięć, sześć funtów, trzydzieści złotych. Idę tu, po południu przyjdę. To jeszcze w jedno miejsce was muszę zabrać tutaj w tym odcinku. Czyli to jest taka góra Santa Lucia. Przepiękne są tutaj widoki na miasto z tej góry. Tak tu się wchodzi, tam później różne piętra są fajne. Tu są przepiękne widoki na drona. Zaraz puścimy go, po to tu przyszedłem. Tak to u góry tutaj wygląda. Piękne Santiago. W Santiago bym mógł mieszkać. Podoba mi się to miasto. Jest jak na Amerykę Południową, to wszystko zadziwiająco działa.
Pena, ay, que me venga a consolar. Triste soledad, señores, oye, y yo no quiero llorar. Y hermosa.
Santiago to generalnie takie trochę Vancouver. Eee, pod wieloma względami. Są góry piękne tutaj wokoło miasta, kawałek już macie ocean, też Pacyfik. Jest piękne miejsce do życia, bym mógł tu żyć. Bym mógł tu żyć, tylko że no mówię, słabe zarobki, czterysta dolarów to jest tu minimum, osiemset to jest średnia to przy tych cenach. I trochę taka wyszła cenowo Szwecja, tylko zarobki nie szwedzkie <laughs> w tym modelu ich ekonomicznym. Ale i tak na Amerykę Południową to to jest super, super kraj zorganizowany, wszystko działa. Bo ci wszyscy Wenezuelczycy, ci wszyscy Haitańczycy, to nie tylko tutaj, bo zarobki. To się nie opłaca dla zarobków przyjechać, to są lepsze kraje do wyboru. Ale po prostu to są ludzie, którzy szukają bezpieczeństwa, jakiegoś porządku, czegoś, czego ich w kraju nie ma, to nie tylko chodzi o pieniądze. Po prostu się o życie nie muszą tutaj martwić, tu działa policja, wszystko jest, która de facto wygląda trochę jak gestapo ta policja, szczególnie jak te płaszcze, coś leje, deszcze, coś to te płaszcze i założą, to kurde, gestapo normalnie. <laughs> Ale już tam e, swoją drogą. Tak więc no ja bym mógł mieszkać też w Santiago, jakbym odpowiednie zarobki oczywiście dostał, bo za dwa tysiące dolarów, tu programista dwa tysiące dolarów. Uf, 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 uf. Gówno. Takie trochę gówno <laughs> przy tych cenach.
Estoy aquí en la cárcel cumpliendo una condena. Y allá en la calle la gente está esperando las fiestas patronales, bailar en las verbenas. Arrepentido de todos mis pecados, paso solo en el patio pensando en mi...
Praca na dziś skończona i idę teraz do tych Japońców, mam nadzieję, że są otwarci. A jeszcze chciałem wam dokładnie opowiedzieć, czym ja się teraz zajmuję, bo zmieniło się to, co robię. Znaczy kiedyś miałem pracę dla kogoś, teraz już nie pracuję. A, i o tym właśnie chciałem wam opowiedzieć. Więc obecnie nie pracuję dla nikogo. Pracuję sobie w godzinach, w których chcę, ile godzin chcę i nikt mi dupy nie truje. Totalna wolność. Nie mam już szefa. I zawsze marzyłem generalnie o swoim biznesie, dlatego jak wyjeżdżałem ze Szkocji teraz, to sobie zrobiłem tak, żeby oszczędzić przynajmniej na pięć lat życia i podróży, żeby mieć czas ten biznes rozkręcić. Z tymi wydatkami, co mam teraz, to tak mniej więcej nawet na dziesięć, na piętnaście oszczędności by mi starczyło, z tym, że oszczędności nie zużywam. Nie zużywam dlatego, że ta aplikacja tam od tych bookingów, od tych nieruchomości mniej więcej tysiąc funtów generuje. Tak więc to jest i tak więcej niż ja zużywam tutaj jeżdżąc, bo moje wydatki, loty, hotele, jedzenie, wszystko, przemieszczanie się, osiemset funtów nie przekraczam miesięcznie już od kilku dobrych miesięcy, nawet w tych drogich krajach typu Argentyna czy Chile. Nie są to oczywiście pieniądze jakieś super, bo porównując z tym, co zarabiałem jako kontraktor, to są dwie dniówki, ten tysiąc funtów, Ale nie mam, e, nie mam godzin normowanych pracy, nie muszę w ogóle <laughs> pracować, jakbym nie chciał. No i mam czas, żeby budować inne projekty, bo to oczywiście nie koniec. Tak więc ten czas wykonu- wykorzystuję też, żeby pracować nad nowymi rzeczami, w tym tą aplikację dla was. Z tym, że to nie jest tylko, że nad waszą aplikacją pracuję, bo mam dużo pomysłów i wykorzystuję ten czas, żeby się właśnie nauczyć nowych technologii, przede wszystkim zrobić research i znaleźć technologię, która mi jak najszybszy sposób, najbardziej profesjonalny, najszybszy sposób umożliwi tworzenie różnych aplikacji. Tak więc generalnie pracuję teraz nad takim pa- package, pakietem, nie pakietem, no generalnie takim projektem startowym, który ma już wszystko zrobione, co trzeba, czyli infrastruktura bezpieczeństwa, e, jakieś podstawowe U I, co mam na dzień dzisiejszy. Dzięki jednej komandzie tworzę sobie projekt, który od razu tworzy serwer e, A P I, e, od razu tworzy frontend, w którym działa Angular. Od razu jest wszystko skonfigurowane z serwerem autentykacji, czyli Firebase, tam gdzie się loguje, gdzie to ja tylko dostaję token. E, ten serwer A P I od razu działa też z tym Firebase'em, czyli ten token czyta i wiem, kto, kto w tym momencie dane czyta, czy tam e, dodaje do bazy danych. E, czyli Angular. Od razu Sass, wszystko skonfigurowane, bo Sass jest szybszy do pracy niż C S S. Oczywiście Bootstrap. Bootstrap. E, generalnie Entity Framework, e, logowanie błędów, e, zapisywanie błędów w logu, czy to na frontendzie, czy w backendzie, serwis notyfikacji, no wszystko, co jest możliwe. Także tylko taki pakiet od pakietu od, otwieram, e, zmieniam tylko te całe business logic, czyli logikę biznesu, czyli ten core, o co chodzi w tej aplikacji, jakiś tam e, theme, jakieś tam e, theme, nie wiem, jak to się mówi, zaaplikuję, czyli tam kolory, look and feel i gotowa aplikacja. Dlatego takich aplikacji chcę zrobić naście i chcę mieć więcej i dlatego jestem bardzo zadowolony z tej technologii, co teraz używam, czyli Core i Angular pięć, bo jest to coś, czego szukałem. Nie wyobrażam sobie znowu wracać do tego M V C, do używania Visual Studio, Windowsa i tak dalej, bo to jest naprawdę długo zabiera. Tak więc tyle, no. To jest to, czym się teraz zajmuję. A jak aplikacje mi nie wyjdą, czy też do pracy będzie mi się chciało wrócić, bo jednak dobrze iść do ludzi, do biura trochę, wymienić nowe idee, pogadać, poznać nowych ludzi, no to I za rok wrócę tam gdzieś do domu na jakiś czas. I jeszcze ten nowoczesny framework działa na tej zasadzie, że te A P I może być czytane przez stronę internetową albo i przez aplikację mobilną. Wszystko, co muszę zrobić, to tylko Firebase'a dodać do aplikacji mobilnej, tam się logujecie na Firebase i ten sam token będzie służył do pobrania danych dokładnie w tym samym A P I, tak więc w parę minut chcę mieć pakiet, który jest już architekturą na, na, na kilka systemów różnych, czy to web, czy to mobilny, z skonfigurowaną autentykacją, user profile i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, co kiedyś po prostu zajmowało tyle czasu, że to jest głowa mała. Teraz parę minut w zasadzie coś takiego można zrobić, tak więc to niesamowite czasy, żeby tworzyć. I trzeba to wykorzystać. Przyszło, ale zdecydowanie inaczej wygląda jak to w Hiroshimie. No, znaczy może dobre. Pycha, ale coś chyba pochrzaniłem ja te nazwy, to nie było to, co ja chciałem. To jest zupełnie inne. I tak to końcówka dnia wygląda. Wieczór, dziewiąta. Jeszcze trochę popracuję albo obejrzę coś na Netflixie. Tak tutaj siedzimy. Miasto. Wieczorem.